Zachęcam, szukajmy wszyscy sprawiedliwości, nie dajmy się gnębić, uciskać za cenę satysfakcji ludzi niesprawiedliwych. Mam na imię Damian, moja żona Kasia.
Katarzyna.
Drodzy słuchacze, no chcemy podzielić się z wami taką historią z naszego życia, która miała miejsce gdzieś półtorej roku temu, takim świadectwem i dla zachęty też przestrogi zwrócić się do wszystkich, że warto walczyć o swoje prawa, warto zwracać się o pomoc do innych ludzi i warto mieć nadzieję i wiarę przede wszystkim na sprawiedliwość.
Tak. Sytuacja miała taka miejsce <clears throat> z naszym synkiem i ze mną. Kiedy trafiłam do naszego szpitala, do oddziału niemowlęcego, ponieważ mamy synka wtedy miał pół roku i zamknięto mnie i syna bezprawnie, bezpodstawnie w izolacji. Dziecko nie wymagało jakiejś specjalnej hospitalizacji, po prostu wymiotował syn. I z pokoju, w którym byłam, stworzono celowo izolatkę, gdzie już nie wyszłam przez ponad miesiąc. Nie zapytano się mnie, czy mam co jeść, czy mam co pić. Nie zezwoliłam na badanie testem na tak zwany COVID, ponieważ mój syn wymiotował i ogólnie źle się czuł. Nie widziałam żadnej podstawy. Jednakże zbagatelizowano moją prośbę, że nie ma i nie wyrażam zgody na to badanie. Na drugi dzień powołałam się, że jeżeli wszelkie rozmowy mają być w tym kierunku, to ja proszę z moim prawnikiem rozmawiać, ponieważ wzięłam badania w pierwszej dobie i okazało się, że szpital pomimo mojego mocnego napomnienia, że ja nie wyrażam zgody na ten zabieg, pani ordynator zrobiła coś przeciw. I wiedząc, że dziecko z jej testu wyszło, że ma przeciwciała, celowo ze złości stworzyła izolatkę w pokoju przejściowym, w którym żeśmy się znaleźli. Spuentuję to tylko tak, że moja izolacja była dosyć trudna z tytułu tego, że jesteśmy z moim mężem diakonami w chrześcijańskiej wspólnocie ewangelicznej. Mój mąż, mając świadomość, że może wejść, przychodził do mnie i żeśmy się wymieniali, co też się personelowi nie podobało. W odwecie pani ordynator podała sprawę do sądu i w 24 godziny, będąc w szpitalu, odebrano nam prawa do jakiejkolwiek decyzji odnośnie naszego syna, czyli mogą z nim robić wszystko, co chcą.
Decyzji, nie nasze.
Bo jestem osobą świadomą, znam prawa pacjenta, znam się trochę na medycynie i bardzo prosiłam, żeby mnie powiadamiano o wszystkim. Niestety było to bardzo niewygodne dla szpitala. Skracając całą opowieść, Grzegorz Płaczek wraz z jego fundacją, z prawnikami przez cały miesiąc mnie podtrzymywali i byłam w kontakcie z prawnikami i wiedziałam, że mam tą pomoc. To byli ludzie, którzy bardzo się troszczyli i wiedziałam, że nie zostanę sama. I chwała Bogu, bo modliłam się o jakąkolwiek pomoc. Czułam się po prostu zamknięta, bezradna. Rok po tym wydarzeniu szpital podał nas do sądu w naszym mieście, aby sprawdzić nas jako rodziców i zająć się naszymi wszystkimi dziećmi z myślą, że jesteśmy złymi rodzicami i może pora nam być może odebrać te dzieci. Chcę powiedzieć jedno, że znów kolejny raz <laughs> spotkałam się z Grzegorzem i z jego żoną i Grzesiu oczywiście zaoferował pomoc. Było z nami dwóch prawników i powołałam się na wiarę, bo mam Boga, który jest ponad wszystko i wiem, że mamy wolność od Boga i nikt nie ma prawa tutaj na ziemi nas ciemiężyć i mówić nam, jak mamy chodzić, co mamy zakładać, co mamy wziąć, a czego nam nie wolno. I jeżeli to wchodzi na moją wolność, zwykłą, po prostu najzwyklejszą, to to jest dla mnie jakieś diabelstwo. I ja na to nie pozwolę. Jako matka, jako świadomy człowiek, jako osoba wierząca, nawrócona. I życzę wszystkim, żebyście nie podupadali na wierze, żebyście, jeżeli nie znacie Boga, przyjdźcie do Niego, bo zawsze Bóg wam postawi człowieka odpowiedniego na drodze. I nam postawił Grzegorza i jego fundację. Natomiast powiem jedno. Pierwszy raz byliśmy w sądzie i myśmy tą sprawę wygrali, ponieważ powołaliśmy się właśnie na naszą wiarę, a kurator, który był u nas w domu, przedstawił takie świadectwo, w jaki sposób my żyjemy, jak wychowujemy dzieci, że naprawdę nie szło się do czego przyczepić. Ja jestem bardzo wdzięczna tej pani. Dlatego ja się cieszę, że są prawnicy, są ludzie, którzy też walczą razem z nami i trzymają naszą stronę.
Powołując się na słowa, które Grzesiu bardzo często cytuje, Polko i Polaku, to ja powiem tak: Polko i Polaku, obudźcie się, obudźcie się ludzie, otwórzcie serca, szukajcie Boga w życiu, szukajcie w życiu prawdy Niech duch prawdy przyjdzie do waszego życia, do waszego serca, daje wam siły do życia, wytrwałości, dużo błogosławieństwa, siły na co dzień, nadziei niezachwianej i wsparcia ze strony ludzi, którzy szukają sprawiedliwości. Tak jak my tej sprawiedliwości szukaliśmy i Pan Bóg nam takich ludzi postawił. Dziękuję za przede wszystkim też braci i siostry z naszej wspólnoty chrześcijańskiej. Dziękuję za Fundację Nowe Spektrum, za pracę Grzesia, jego małżonki, Sławka mecenasa. No mógłbym tutaj dziękować, ale słuchajcie, zachęcam, szukajmy wszyscy sprawiedliwości, nie dajmy się gnębić, uciskać za cenę satysfakcji ludzi niesprawiedliwych.
Dzień dobry. Dziękuję za zaproszenie tu przez pana Grzegorza z Fundacji Nowe Spektrum i pragnę tu podziękować Polkom i Polakom za to, że oni zaczęli walczyć i oni zgłaszali się do fundacji i powodowali, że mieliśmy co robić i też nasza działalność miała cel i sens, ponieważ no bez nich nie byłoby tego, no nazwijmy, obecnego ruchu oporu przeciwko ograniczeniom, przeciwko łamaniu praworządności, konstytucji, łamaniu ustaw, tego, co uczono nas na studiach prawniczych, na aplikacjach i tego, o czym się mówi o szumnej obronie konstytucji, obronie prawa, praworządności, to nagle zostało podeptane i obudziliśmy się w tej innej rzeczywistości, w stanie pandemicznym i coś było nie tak. No, już pierwsze posunięcia naszych władz no, powodowały pytania, czy to aby jest państwo prawa, czy to aby jesteśmy w Rzeczypospolitej, która mieni się krajem wolnym, niepodległym, krajem niezależnym od innych nacisków, innych władz, innych również organizacji. I dzięki walce Polek i Polaków my też mogliśmy działać i pomagać i przeciwstawiać się temu. Ja też dziękuję, że Państwo mieliście odwagę, Państwo, którzy tutaj występowali przede mną i również Państwo, którzy no nie są tu obecni, ale też z całej Polski wsparli nas i też wspierają tą ideę wolności, ideę no, miłości do ojczyzny, do Polski w ten sposób, do tych wartości, które reprezentuje Polska i bliskie są sercu każdemu Polaka, które mamy wpisane na sztandarach Naszej ojczyzny. Myślę, że to jest nasza siła, tak jak tu wcześniej było powiedziane, odwoływali się Państwo do tych ideałów. Myślę, że to jest właśnie ta ojczyzna, ten patriotyzm i za to dziękuję, że są tacy ludzie u nas i możemy być naprawdę dumni z tego wszystkiego. Dziękuję.